Cześć kochani, yy, mamy, dzisiaj jest yy, co, środa rano, dwudziesty trzeci czerwiec, jest dość wcześnie, w ogóle kiepsko spałem, nie za bardzo. Yy, jakby tego było mało, wstałem, pogoda jest po prostu ohydna, ohydna, jest zimno, leje, szaro, ponuro, buro, jak to się mówi. Po prostu ohyda. Ohyda jest ta pogoda. Nienawidzę, kiedy rano wstaję i takie coś właśnie jest na dworze, nie? E, co jeszcze? E, stoję sobie pod Warszawą, dokładnie w Ożarowie Mazowieckim. E, czekam, aż otworzą Biedronkę, bo chciałbym sobie pójść i zrobić jakieś zakupy. E, mianowicie chodzi mi o to, żeby kupić sobie coś do jedzenia, coś do picia, bo mam też resztki coli. Nie chciałbym uschnąć. Co jeszcze? Potrzebuję też jakieś worki na śmieci, bo ogólnie mi się skończyły i robi mi się taki śmietniczek, a nie jestem raczej zwolennikiem wywalania wszystkiego za okno, czy tam gdzieś, wiecie, gdzieś tam się zatrzymam, stoję, to otworzę drzwi, bach, wszystko wywalę, wle, w, w, powiedzmy gdzieś tam, nie wiem, po drodze i jadę dalej. Nie, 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 absolutnie nie popieram takiego czegoś i absolutnie takiego czegoś nie robię. Także, tak jak mówię, potrzebuję właśnie też te worki na śmieci. I co jeszcze? E, musiałbym sobie kupić e, ręczniki papierowe. No. Do tego chusteczki takie nawilżane.
Bo trochę mi się samochód pokurzył, chciałbym go też poprzecierać. No a chusteczki nawilżane właśnie też przydają się czasami do tego, żeby, wiecie, łapska po prostu przetrzeć, nie? E, bo nie zawsze ma się dostęp do tej jakby, no, wody bieżącej. E, wiecie, no w samochodzie to ciężko o to, nie? Także ręce też można sobie przetrzeć takimi chusteczkami, no jest trochę lepiej niż wcześniej, nie? Zanim powiedzmy, żeśmy nie wytarli tych rąk. Także no czekam cały czas na tą Biedrę, aż otworzą. Chociaż nie wiem, siódma, może nawet jakbym teraz już poszedł i zobaczył, może będzie otwarta. Nie wiem, no w każdym bądź razie przejdę się o siódmej. Yy, ogólnie, no nie wiem, no mój spedytor jeszcze się do mnie nie odzywał. Tak jak się wczoraj tutaj rozładowałem w Ożarowie, to do tej pory nic, cisza. Także podejrzewam, że odezwie się pewnie później, bo wątpię w to, że będę tutaj sobie stał. Yy, wręcz nawet bym nie chciał. Chociaż miejsce nie jest złe, bo to jest duży parking przy ruchliwej ulicy. Jest w miarę bezpiecznie, o to też w tym chodzi, nie? Stacja benzynowa jest niedaleko. Także yy, no nie chciałbym też, żeby mi się właśnie nudziło. No wolałbym, żeby tam coś było dla mnie, jakieś zlecenie, coś, żebyśmy sobie działali. Yy, także yy, najwyżej jak on się nie odezwie, no to ja później do niego napiszę es em es albo zadzwonię. No tak to zazwyczaj bywa, tak to właśnie działa. Ale raczej, raczej mój spedytor się do mnie odezwie <clears throat> i, i powie mi co i jak dalej. Podejrzewam, że tak może, nie wiem, ósma, dziewiąta. Także na pewno będę mieć czas jeszcze pójść sobie. O, widzę, że otwarta, bo ludzie wchodzą. No to spoko, no to najwyżej ja będę kończył, bo wiecie, no pewnie odezwie się do mnie wkrótce. Ósma, tak podejrzewam, coś koło tego. Też pewnie jak on zacznie pracę. No także pójdę sobie na te zakupy, kupię sobie, mam tam właśnie co mówiłem wam, że mam do kupienia. To właśnie to sobie kupię, bo widzę, że właśnie Biedra jest otwarta, bo ktoś przed chwilą wchodził, drzwi się otworzyły, także można iść. Kupię sobie jakieś, nie wiem, coś, jakiegoś energy drinka. Głowa mnie w ogóle boli, jakoś tak nie za bardzo, wszystko się jakoś wali dzisiaj, nie? Także kupię sobie może jakiegoś energy drinka, żeby mnie postawił na nogi. No i zobaczymy, co będzie dalej, no. Też chcę iść, póki jeszcze ludzie się nie zeszli, nie? Wiecie, jak to jest, nie? Rano wstają i wszyscy później lecą na hura. Także też bym nie chciał później w kolejkach stać. E, także no to co? Idę do tej Biedronki. E, odezwę się do was najwyżej dalej, co, co tam u mnie słychać, już pewnie w trasie. Coś wam nagram, może jakiś filmik, bo nawet za bardzo nie ma co nagrywać. E, także trzymajcie się, pozdrawiam was, e, życzę wam zdrowia, no i do usłyszenia.